Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Marszalkiewicz inthecage kropka p l. Znajdujemy się na oficjalnym Media Dayu przed galą X T B K S W osiemdziesiąt jeden, a ze mną jeden z bohaterów, Tomasz Sarara. Witam serdecznie.
Witam się, Manko.
Tomek, dawno nie gadaliśmy, już łapaliśmy się na wywiad, na wywiad się nie udało złapać, ale było przed ogłoszeniem walki, teraz jesteśmy nie tylko po ogłoszeniu walki, ale też przy okazji Media Dayu. Jak emocje na te dwa dni, no bo to już to jest ten moment, w którym te emocje powinny powoli iść ku górze.
Po pierwsze przepraszam, bo wiem, że zapraszałeś mnie na rozmowę przez Skype'a i po prostu nie wiem, gdzieś tam chyba ten natłok, bieg w życiu po prostu e, mnie z tego niejako wyłączył. Poza tym co, wszystko dobrze, no napięcie rośnie, nie, nie ukrywamy, że faktycznie już są dwa dni do walki, to jest ostatnia prosta, to już właściwie nie będziemy niczego poprawiać. To co jest, trzeba wnosić do klatki i, i dobrze, bo naprawdę nie mogę się tego tak naprawdę doczekać. Zostały dwa dni, emocje rosną, ale to dobrze, bo niedługo będzie można dać im upust.
No właśnie, oglądałem twój <clears throat> kanał na, film na kanale po dłuższej przerwie, tam mówiłeś o, no jest bardzo ciekawy, ogólnie polecam, bo pewnie tego nie jestem w stanie tego streścić, ale bardzo rozbawiła mnie ta historia, która dla ciebie była mniej śmieszna, a dla mnie była śmieszna, bo znałem już puentę, którą ty opowiedziałeś, <laughs> odnośnie tych wyników o tego potasu. To było genialne, jakby, <laughs> że pielęgniarka dzwoni po wynikach, że masz kierować się natychmiast do szpitala, a, a dietetyk mówi, ale źle się czujesz? Nie, no to wszystko jest dobrze.
Zadał pytanie, Tomek, a masz wrażenie, że zaraz dostaniesz zawału? Ja mówię, kurwa, jeszcze raz zapytasz, to dostanę. Mówię, ale chyba nie. Okazało się, że nie było zawału, okazało się, że potas też jest w normie, okazało się jakiś błąd na badaniu, no ale faktycznie czynnik stresu, jak widzisz, gdzieś tam w każdej chwili może cię dopaść.
Także historia piękna, dlatego no, coś w tym jest, że dietetycy jednak znają się troszkę lepiej, bo się specjalizują w konkretnych przypadkach. Z lekarzami bywa różnie, no ale o to zdrowie zapytam. Całkowicie zdrowy, wyleczony, na tyle, na ile to oczywiście możliwe.
No tak, zdrowy, wyleczony, umówmy się, ja już takim nastolatkiem nigdy nie będę i gdzieś tam pewne urazy, które, które się nabyłem x lat temu, gdzieś tam dają znać o sobie, ale nie na tyle, żeby gdzieś tam komplikowały moje przygotowania, więc, więc akurat bez żadnych poważnych kontuzji, bo o jakichś tam mikrourazach to chyba nawet nie ma co mówić, jest to zwyczajnie part of the game.
No musimy do jednego tematu jednak wrócić, cofnąć się aż do października, gdy widzieliśmy się na seminarium Bartka Batry w klubie.
Mhm.
Wtedy rozmawialiśmy zakulisowo i mówiłeś, że dwudziestego piątego lutego Izu Ugonoh. To co się wydarzyło, że się nie wydarzyło?
No chyba właściwie już wyszło to jako informacja publiczna, że Izu tak naprawdę jest na dzień dzisiejszy poza K S W. Eee, nie wiem, czy mogę, nie wiem, czy jest znany powód, dlaczego odszedł, dlaczego się nie dogadał. Skoro nie wiem, to ja też takich rzeczy nie będę mówił, no ale skoro Izu jest poza K S W, no to niestety, ale również naszej walki na dzień dzisiejszy nie będzie. No nie będzie walki Izu z, niko, z nikim z K S W, także automatycznie również ze mną. Eee, co no jest zastępstwo w postaci, w postaci Errola.
Tylko miesiące się nie zgadzają, to czy nie było, pyta- nie było tematu innego rywala na luty?
Nie, właściwie wiesz co, w momencie, kiedy gdzieś tam z, doszliśmy do wniosku, że nie będzie to Izu, w tym samym momencie Wojsław zaproponował walkę z Errolem, umówiliśmy termin, no i właściwie wszystko poszło zgodnie z planem.
Była chwila zawahania?
Nie, ani trochę. Właściwie gdzieś tam Ja tak to wyczułem, że faktycznie w momencie, kiedy nie dogadało się organizacja z I Z U, to gdzieś tam oni chyba gdzieś to byli w stanie przewidzieć i szybciutko było Tomek, nie, nie było informacji, że Tomek, szukamy ci nowego rywala, poczekaj, daj, daj się z kimś dzwonić, tylko słuchaj, nie ma I Z U, jest Errol. Ja dobra, nie ma, nie ma I Z U, którego brałem, jest Errol, którego biorę.
A to, to jakim, kiedy to te wszystkie rozmowy się toczyły o Errolu? To czy to był jeszcze zeszły rok, czy to już był ten rok?
Kurczę, to był już tak przełom. Chyba mhm. od początku roku powiedzmy, że już jestem nastawiony to, że w kwietniu wiedziałem, że będzie walka i że będzie walka, to z Errolem.
Jak dowiedziałeś się, że już wiedziałeś, że masz walkę z Errolem w kwietniu, a potem dowiedziałeś się, że jest gala na Stadionie Narodowym, no to nie było, nie było pomysłu, żeby jakoś powiedzieć, wiesz co, Wojek, w sumie to mnie trochę noga boli, to może w czerwcu byśmy tę walkę zrobili.
No ale myślę, że może jedno drugiego nie wyklucza, wiesz, od kwietnia do czerwca jest jeszcze na tyle bezpieczny termin, że może jakby się faktycznie za kilka dni nie wydarzyły żadne kontuzje, żadne urazy, a wszystko poszłoby zgodnie z planem, to kto wie, co w trawie piszczy.
Wiesz co, no zapytaliśmy <clears throat> o to Errola, to on powiedział, że no to nie jest za bardzo możliwe, no bo on gdzieś czuje się takim jakby troszeczkę ojcem treningowym Arka, Hammer Gym ich łączy, nie chciałby takiej walki. Gdyby K S W zapłaciło dużo, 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 dużo pieniędzy, to być może taką walkę by zrobili. No w twoim przypadku, jeżeli chodzi o to, to namawiać się długo nie będzie trzeba. A jak chciałbym zapytać o temat, który gdzieś pojawił się na Twitterze jakiś czas temu, wywołał go między innymi Artur Ostaszewski, a propos tego, że jeżeli jest Stadion Narodowy, to są zawodnicy, którzy mówią, że mogą bić się nawet za pół stawki.
To ja nie, to ja nie, to, to na pewno nie ode mnie to usłyszał.
<laughs> To nie Tomek.
Nie, słuchajcie, ja tak, ja swoją karierę traktuję oczywiście jako swoją drogę życiową, jako hobby, jako pasję i to jest niemała realizacja marzeń. Wiadomo, na walka dla sześćdziesięciu tysięcy ludzi, to, to jest wiadomo, że duże wow, szał i jak najbardziej, ale też już nie jestem takim chłopakiem, chłopcem, który po prostu za, za marzenia da się po prostu gdzieś tam delikatnie oskubać, więc przede wszystkim target to jest też, że to jest nasza praca, zarabianie pieniędzy, tak, i show nie zastąpi faktycznie wypłaty.
No, na ten moment Arek nie ma rywala. Wiem, że jest, no nie jest najłatwiejszy, najłatwiejsza droga znaleźć mu tego rywala. Jeżeli wygrałbyś w sobotę i był zdrowy, jesteś gotowy podjąć wyzwanie?
Tak, <laughs> tak, oczywiście, że tak, jasne, że tak. Eee, jasne, że tak. Ja od samego początku mówiłem, że właściwie mam chrapkę na tą walkę rewanżową i kiedy ona by się nie pojawiła, to ja ją po prostu biorę. Po pierwsze, ja bym nie chciał wybiegać za daleko w przyszłość. Wiadomo, że bardzo ważne starcie jest za dwa dni w sobotę i na nim chcę się przede wszystkim skupić, żeby tam się nie wydarzyło nic spoza, spoza mojego planu. I jak odhaczymy jeden punkcik na mapie, będziemy rozmawiać o kolejnym. Eee, Nie ukrywam, żebym chciał, jasne, że tak, tylko, tylko mówię, ja już w życiu się przekonałem, że jak sobie planuję, że dobra, to już jest klepnięte i lecimy dalej, to, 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 tamto, to trzeba było się wrócić do punktu wyjścia, no bo się potknęliśmy na pierwszym stopniu i, i tego bym nie chciał zrobić. Skupiam się na sobocie, co będzie dalej, to, to zobaczymy po walce.
A odnośnie Arka Wrzoska, to jak ci jego walka podobała z Tomasem Możnym, bo no, parę osób, oczywiście walka była świetna, najlepsza na gali, natomiast no, parę osób zwróciło uwagę na fakt, że no, być może dobrze było iść w parter po, tych, po tym, jak on został padł na deski po niskich kopnięciach, no bo w końcu potem to się w trzeciej rundzie zemściło.
Tak, rozmawiałem również, również nawet z samym Arkiem po, po tej walce, gratulowałem mu dobrego występu. On powiedział, że trochę bał się tego parteru faktycznie z racji gabarytów Tomasa Moźnego. Jasne, że my jako stójkowicze wszyscy uczymy się tego parteru, żeby go jak najbardziej gdzieś tam kumać, ale powiedzmy to jeszcze dużo wody w rzece musi upłynąć, zanim to faktycznie będziemy robić z taką naprawdę pełną świadomością. I Arek chyba po prostu nie chciał, nie chciał niepotrzebnie ryzykować, prowadził pod pełną kontrolą swoją walkę w stójce, szła mu ona bardzo dobrze. E, może trochę nonszalancji w trzeciej rundzie, może trochę zbyt duża pewność siebie po prostu pozwoliła Tomasowi trafić Arka, no i zaczęły się spore problemy. No ale dzięki temu pojawiło się też dużo emocji w tej walce, bo gdyby nie to, to byłaby to trochę, nie chcę powiedzieć nudna walka, ale by to była walka wtedy do, do jednej bramki.
No to się zgadza i ja tak myślę o twoim pojedynku z Errolem, to ja, znaczy no, <clears throat> ty znasz siebie najlepiej, ale ja z tych walk, które widziałem twoich, wydaje mi się, że to, to jest dobry plan y, zrobić to, co zrobił Arek, y, biorąc pod uwagę gabaryty, jakie ma Errol. No, dość, jakby korpus ma dość duży, nóżki ma y, dość chude, jak generalnie na swoją wagę dość cieniutkie, a ty kopać lubisz, to, to jest twoje, masz czarny pas w kopaniu w każdej płaszczyźnie, no to tak logicznie by było mu te nogi faktycznie okopać i, y, i w ten sposób rozwiązać ten pojedynek.
Mhm. Cieniutkie, tak. No mamy oczywiście game plan przygotowany na, na Errola, którego nie chciałbym tutaj delikatnie gdzieś tam e, ujawnić, więc co, więc na to pytanie będę troszeczkę tajemniczy. E, poproszę wszystkich o trochę cierpliwości, żebyście za dwa dni zobaczyli, co przygotowaliśmy, ale myślę, że każdy będzie zadowolony.
No raczej nie da się chyba ukryć, że to jest łatwiejsze wyzwanie niż Arek Wrzosek.
Się okaże.
Czy, in, czy inne?
Inne, o, o właśnie, inne, tak, dokładnie, bo gdybym powiedział, że nie wiem, że jest łatwiejsze, to, to może bym, nie wiem, sam sobie za chwilę strzelił kolano, bo może okazać, że walka za dwa dni wcale nie będzie taka prosta. Gdybym powiedział, że trudniejsze, to umniejsze Arkowi, więc jest inne, przede wszystkim jest inne i to jest chyba najlepsze określenie, odpowiedziałeś na, na mnie, rzadko mi się to zda-, za mnie, <laughs> rzadko mi się to zdarza, nie?
A powiedz w takim razie, czy spodziewasz się, że ta walka w ogóle potrwa dłużej niż dwie rundy i wejdzie do trzeciej, a może w ogóle do decyzji?
Nie sądzę, żeby Errol był jakimś kosiorem kondycyjnym. Ja powiedzmy sobie, że dość dużo pracowałem nad tym, żeby tego cardio tym, cardio tym razem nie brakło. I ja mogę tą walkę prowadzić przez dłuższy dystans. To, co się spodziewam, to co, to, co właściwie niejako chyba wiem, to, że ten Errol ruszy, będzie chciał się zerwać. No ale zobaczymy, co to da.
Walka z Marcinem Różalskim Errola to jest sto procent materiału, na którym pracowaliście, ty i twój sztab, aby go rozpracować. A coś, coś wam pokazała?
Coś nie coś pokazało, ale ja w ogóle jestem takim zawodnikiem, który bardzo rzadko ogląda swoich rywali. Właściwie uważam, że jestem zawodnikiem, który walczy totalnie in, inaczej niż cała, niż cała reszta fighterów, zwłaszcza wagi ciężkiej, więc dlatego ja wiem, że walki z innymi rywalami będą często wyglądały zupełnie inaczej niż to, co ja zaprezentuję swoim rywalom, do czego będę ich prowokował. I dlatego niespecjalnie ten jakiś materiał poglądowy był potrzebny. Przede wszystkim też dlatego, że Errol dzisiaj to nie jest ten Errol, który był kiedyś i możemy mówić o jego flagowych, najlepszych walkach sprzed x lat, a dzisiaj to jest właściwie cień tego zawodnika i No i tyle. I walka z Marcinem oczywiście poglądowo gdzieś tam chyba raz ją widziałem i na tym się skończyło.
No zapytaliśmy go o to, co powiedziałeś w trailerze, czyli że będzie w końcu będziesz bił się z kimś, kto ma od ciebie gorszy parter.
No.
E, <laughs> uśmiechnął się, w zasadzie nie wiedział, jak to do końca skomentować. E, jakby okej, zobaczymy. Natomiast potem też dodał, że jeżeli będziesz miał dobry dzień, no to wytrzymasz dziesięć sekund.
No mówię, Errol się chyba ostatnimi czasy dość za, za bardzo odkleił. Wydaje mi się, że chyba za bardzo e, robi z siebie showmana, a nie zawodnika i wydaje mi się, że w tym wszystkim pomyliły mu się trochę organizacje, ale to jest jego problem właściwie, w ogóle nie chcę żyć tym, co on mówi, co robi. Skupiam się na sobie i niech Errol sobie będzie Errolem, a Tomek nie będzie Tomkiem.
A to podkręcanie atmosfery przez niego to działa na plus na ciebie?
Znaczy działa chyba na jego minus, bo mnie wkurwia, nie? Bo tego po prostu nie lubię, bo bardzo tego nie lubię, bo ja naprawdę bardzo często biorę odpowiedzialność za swoje słowa, jeśli coś mówię, to później to robię. A jeśli coś tylko mówisz, to znaczy, że nie wiem, no nie lubię takich ludzi.
Tutaj podsłuchałem, ja bym to nazwał skandaliczną <laughs> wypowiedź. Paulina przytoczyła jego, jego wywiad odnośnie twojego charakteru, a raczej jego braku, co myślę, że sami widzowie mogą teraz to <laughs> ocenić w komentarzach, jak bardzo Errol minął się z prawdą.
Tak, właściwie nie wiem, ja tutaj zawsze sobie tak lubię przytoczę słowa Michała Mateli, że może braknąć mi wielu rzeczy, siły, kondycji, techniki, ale nigdy nie brakuje charakteru i no i co, no i tym razem będzie tak samo, nawet jeśli ja się zastanawiam, nawet jeśli czasem mam jakieś wątpliwości przed tym, coś, co się wydarzy, jeśli, jeśli i teraz tak, i kiedy oceniam całą swoją historię, całe swoje zaplecze, to tak naprawdę sto procent odpowiedzi jest takie, że Tomek nigdy nie wymięka, zawsze robisz swoje, nawet jeśli miałeś jakieś wątpliwości, to okazało się, że były one błędne, kurwa, że nigdy nie ma tak, żebyś po prostu zwątpił na robocie. Tylko wiem, że to się wydarzy po prostu, nawet już nie wiem, nawet nie muszę tego planować, nie, nie muszę tego kontrolować, to po prostu będzie się działo i wiem, że będzie się działo, no bo taki gość sobie siedzi pod skórą i on już nic tam to nie wyjdzie, więc, więc tak też będzie tym razem. No oby, oby nie było potrzebne, oby myśmy sobie polecieli według planu i po prostu tego Errola rozbili, rozjebali tak, jak chcemy to zrobić, a nie, a nie potrzebuję znowu robić takie highway to hell. No bo faktycznie było, że osta- ostatnimi czasy było tego bardzo dużo i potrzebuję zrobić chyba jakąś fajniejszą, bezpieczniejszą walkę, ale nadal efektowną.
No słuchaj, bonus można dostać za knockout wieczoru i za poddanie i o to poddanie <laughs> chciałbym zapytać. No ja się tego nie spodziewam, myślę, że żaden bookmacher też nie, dlatego kursy na twoje poddanie są wybitnie wysokie, ale no czy ty czujesz się w tym parterze na tyle, no bo nawiązuję do tego, co powiedziałeś, że on będzie miał gorszy parter, czyli jeżeli go usadzisz yy, yy, na deski, to czy będziesz szukał tego parteru?
Dobijamy i dobijemy, tym razem dobijemy.
<laughs> Czyli z dobijaniem, a skutecznym.
Skuteczny, <laughs> tak, dokładnie ta różnica, że ostatnio było e, kickboxing z dobijaniem, dzisiaj jest kickboxing z dobijaniem, ale skutecznym.
No ostatnia rzecz, o którą chciałbym zapytać, to twój klub Sarara Team, Sarara Gym. E, otwarcie z dość, ze sporą pompą całkiem. E, widziałem urywki, przebitki, więc naprawdę wygląda to, e, hangar wygląda naprawdę potężnie i, i cała sala e, świetnie, więc no o tym parę słów. E, czy od, od kiedy ten pomysł się nosił, żeby zrobić to w takiej wersji naprawdę grubym liftingu i grubym tuningu? Jak wygląda kadra trenerska? Czy skupiacie się na zawodowcach, czy na, grup, na grupach komercyjnych, na klientach komercyjnych? I, i, i parę słów o tym.
To od początku tak, właściwie z bardzo dużą dumą cieszę się, że otworzyliśmy duży, prawdziwy gym. Faktycznie sama nazwa jest Sarara Team, ale możemy mówić o takim prawdziwym gymie z prawdziwego zdarzenia, z dużą powierzchnią, gdzie naprawdę jesteśmy w stanie obsłużyć naprawdę dużą liczbę osób. Zapytałeś się o kadrę trenerską, właściwie w moim narożniku jest Norbert Sabak, który jest tak naprawdę również ze mną wspólnikiem, to jest nasz, nasz klub pod, pod powiedzmy nazwą Sarara Team, no bo ta marka już mało znany brand i dlatego łatwiej byłoby to, to promować od wypracowanej pozycji. Mamy innych swoich zawodników, którzy również nam służą jako trenerzy. Filip Szostak to w ogóle to jest postać, która walczy dwudziestego drugiego kwietnia na innej gali, robi walkę w M M A, ale jest również świetnym kickbokserem. My odpowiadamy za jego zaplecze stójkowe, gdzie indziej trenuje parter i chce być zawodnikiem M M A. Bartosz Godyń, Toma, Tome, Tomasz Wojtak, także mamy takich swoich trenerów, którzy, i to co jest najważniejsze, to są trenerzy, którzy właśnie wyszli spod naszej ręki, którzy powielają te same metody treningowe, żeby nie było sytuacji, że jak ja prowadzę grupę na średnio zaawans-, zaawansowanym poziomie albo na zaawansowanym, przychodzi ktoś z poprzedniej grupy, ja mówię, kto cię nauczył takich, takich dziwnych technik? On mówi, no ty, no trener z poprzedniej grupy. Dlatego, żeby to miało rację bytu, żeby to naprawdę miało ręce i nogi, to chcemy to prowadzić, żeby to było metodycznie ukształtowane tak, jak sobie to wyobraziliśmy. No i nie zamykamy się tak naprawdę na, na, na żadną grupę społeczną, tak? To mogą być, to, to są przede wszystkim dzieciaki, bo chcemy, żeby tych zajęć dla dzieciaków mamy, mamy sporo, to też są totalni amatorzy, którzy nawet nigdy nie mają zajawki wchodzić do walk, to są też ludzie, którzy chcą sobie zrobić karierę amatorską, dla kogoś jest marzeniem wyjść po prostu do walki amatorskiej, poczuć ten właśnie strach, ten stres, tą nieprzespaną noc, ten, ten, tą adrenalinę wchodząc do walki. No i oczywiście zawodowców, którzy również sobie chcą planować życie na ringach, w klatkach, także również wiemy, jak to ich tutaj obsłużyć.
No to zapytam, a no właśnie, bo tydzień temu chyba miały miejsce Mistrzostwa Polski Low Kick, mam nadzieję, że nie przekręciłem, widziałem mnóstwo transmisji na YouTubie w moich subskrypcjach, więc no miałeś tam też swoich chyba podopiecznych, jak to wszystko wyszło?
Tak jest. Dwa srebrne medale, jeden brązowy, także szkoda, że nie było tego najcenniejszego kruszca, ale, ale niedługo są również Mistrzostwa Polski K jeden, które są dla, dla nas jeszcze ważniejsze. Mam nadzieję, że tam się uda przełamać paru zawodnikom i że tam będzie jeszcze większy worek, worek medali. No.
No pewnie yy, i tak już mam ostatnie pytanie, jutro nie będę miał do ciebie pewnie już żadnych, ale coś wymyślę na szybko, może jak się trochę poawanturujecie, to będzie o co pytać, a tak poważnie to waga, jaką chcesz wnieść do klatki, czy będzie jakaś zmiana w stosunku do poprzedniej?
Nie, strzelam, że gdzieś około stu pięciu kilogramów, także plus minus tyle. Wiadomo, że chciałem, wiadomo, że Errol jest dużo cięższy, jest, jest grubszy, jest mniej ruchawy, a ja na to chcę postawić, żeby być przede wszystkim zwinniejszym, szybszym, sprawniejszym, no i do tego zbędne kilogramy na pewno nie będą jakoś bardzo potrzebne.
Na twoje walki specjalnie zapraszać nie trzeba, na galę pewnie też nie, ale mógłbyś to teraz zrobić do naszych widzów i twoich fanów, to proszę bardzo.
Zapraszam serdecznie, obiecuję naprawdę przygotowaną dobrą formę, dobry spektakl, dobre widowisko, no i daj Boże efektowny knockout.
Tak jest, dziękuję bardzo.